Pewno nic tam nie trzymasz?
Na pewno, ale czekaj. Już, już, teraz, teraz, teraz.
Stary.
Teraz, Michał, teraz wchodź.
Co tam trzymałeś?
Wchodź, klucz. Klucz następny.
Nie mogę wyjść. Co tu się dzieje?
Jest wolne. Czekaj. Teraz wbijaj, teraz. Teraz.
O.
Dobrze. Uff.
Uff.
Kurczę. Dobra, spadamy stąd.
No przecież na kluczy bym nie usiadł. Ale no powiem ci, że mnie trafili.
Co się stało?
Na szczęście nie śmiertelnie. No ugryzł mnie, znaczy na szczęście nie ugryzienie, nie, ale zranił.
Dobra.
Jak będziemy w domu, albo się...
To czekaj, możemy na chwilę. Dobra, czekaj, to przystopuj tutaj.
Nie no, w domu.
Dobra.
Bo tragedii nie ma, nie?
Dobra. Jak będziemy w domu. Albo na stacji w sumie. W okolicach stacji. Może.
Lepiej na razie do domu może.
Dobra, dobra. Fast attack, szybko.
Wiesz, ranny.
No.
<laughs> Co to było?
Cóż, zaskoczyli mnie. Dobra. Będzie dobrze, Michał. Przeżyjemy to.
No, mam lekarza.
Lekarz jest obecny.
Który odetnie mi rękę.
W razie sytuacji.
No właśnie, jakby mnie teraz jednak ugryzł, bo to była ręka, no to podejrzewam, że taka by właśnie była decyzja.
Pokazuj, pokazuj, pokazuj. Wychodź i pokazuj. Ja ci zrobię diagnozę. A ty, Michał, jesteś?
A, chyba nie. Myślałem, że to lag. O Jezu, goni mnie sprinter poza lagiem.
<laughs> Czekaj. Biegnę.
Przecież ty nie wiesz, gdzie ja jestem.
Jadę na czuja. Może się zobaczymy. Chwycę cię, jak będzie możliwość. Pamiętam, gdzie robiłem zakrętasy mniej więcej. Chyba.
Jestem pod Spifos.
Je, Michał, tutaj.
O, widzę się. O matko.
Wsiadaj, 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 wsiadaj. Tam, gdzie była kolizja. Wsiadaj.
No nie mogę wziąć. Co się dzieje?
Dobra.
Dobra, ale jedź powoli, żeby mnie nie wyrzuciło.
Dobra.
Żebym nie wypadł.
Okej.
<laughs>
Ojej. Tak coś czułem, że to będzie najgorsza część, to
Mów, kiedy jesteś, a kiedy ciebie nie ma.
powrót autem.
Na razie wszystko jedziemy sprawnie.
No, ale ja wiesz, ja nie wiem, kiedy znikam. Po prostu są lagi i za którymś razem ten lag już nie znika, tylko zostaje ze mną na zawsze.
Słusznie, słusznie. Dobra, dobra, dobra. Dojeżdżamy.
Widzę, widzę, teraz jestem. To są dobrze załadowane kawałki mapy.
Okej. Dobra, dobra, dobra.
Ach.
Wysiadaj, a ja ci już sprawdzam.
Obejdź.
Dobra, jest git. Tylko zranienie. Zdezynfekuję środkiem do dezynfekcji. I już ci kurczę daję plasterek. Dobra.
Och, jak dobrze w takich czasach spotkać lekarzy.
Tylko ból. Bierz sobie tabletki nasenne 2 razy dziennie na ból i to tyle. To jest moje zarządzenie lekarskie, <laughs> proszę.
Okej, dziękuję.
Wjeżdżamy tym.
Dobrze, to teraz możemy jechać po tego nieszczęśnika, który przede mną tutaj u was pracował.
A. Racja. A to w sumie i tak trzeba wyjechać tak, bo nie będę gazować do tyłu, nie? Dobra, mniejsza o to, co mówiłem. Tak zrobimy, o.
No myślę, że tutaj nie... Aha.
<laughs> Dobra, tak o. Damy radę. Ach. Była to potężna misja ratunkowa.